Wyobraź sobie grę z logo Minecrafta, którą ludzie bardzo szybko porzucili. Nie dlatego, że była trudna, nie dlatego, że była jakaś tragiczna, tylko dlatego, że nikogo nie obchodziła. To jest historia Minecraft Legends. Zapraszam. Minecraft Legends weszło na rynek jako duży spin-off jednej z największych gier w historii. Nowy gatunek, nowy pomysł, nowy kierunek dla twórców. Strategia połączona z akcją, otwarty świat, kampania fabularna, kooperacja i P V P. Teoretycznie wszystko miało sens. W praktyce bardzo szybko okazało się, że zainteresowanie było krótkotrwałe. Już w pierwszych tygodniach po premierze liczby zaczęły spadać. Na Steamie gra zanotowała wyraźny pik na starcie, po czym w ciągu miesiąca straciła większość aktywnych graczy. To nie był powolny odpływ, to był szybki zjazd. Wykres, który normalnie widzisz przy mniejszych grach, a nie przy tytule z logo Minecrafta. Teraz w grę nie gra nawet sześćdziesiąt osób, co jest tragiczne jak na grę od Mojang Studios. Tylko co tak naprawdę doprowadziło do tego, że dziewięćdziesiąt procent graczy przestało grać w Legends w ciągu miesiąca? Głównym powodem był gameplay. Minecraft Legends opiera się na wydawaniu rozkazów jakimś małym ludkom i atakowaniu piglinów. Gracz nie zarządza armią sam z siebie, raczej ją popycha w wybranym kierunku. Strategia jest mocno ograniczona, bitwy są przewidywalne i wyglądają prawie tak samo, więc nie czujesz, że naprawdę masz nad nimi kontrolę i że twoje decyzje coś zmieniają. Ci, którzy szukali szybkiej akcji, wkurzyli się na wolne tempo i ograniczone sterowanie. Efekt? Gra nie pasowała do nikogo. Kolejnym problemem była struktura misji. Kampania opiera się na powtarzalnych celach. Przygotowanie, atak, zniszczenie kilku struktur, powrót. Mapy są generowane losowo, ale mechanika pozostaje identyczna. Jakim cudem Mojang myślał, że robiąc ciągle powtarzające się misje, ktoś będzie zainteresowany? To nie jest Minecraft, w którym gameplay opiera się na kreatywności. Budowle są ograniczone i nie budujesz sam. Gracze szybko zorientowali się, że robili to samo, tylko w innym miejscu. Graficznie Minecraft Legends wygląda naprawdę dobrze. Styl jest charakterystyczny i od razu widać, że to Minecraft. Zainteresowałem się też tym, że jest polski dubbing, bo wiecie, Polska, ale...
Tutaj? Zdecydowanie nie doceniliśmy ich poziomu zepsucia.
Największy problem widać w dużych bitwach. Gra wrzuca na ekran mnóstwo jednostek, ale nie daje graczowi jasnych informacji, co jest najważniejsze, kogo atakować, czego bronić i na co reagować. Zamiast dowodzenia jest zgadywanie. Kilka miesięcy po premierze Mojang ogłosił, że nie będzie już rozwijać Minecraft Legends. Ostatnia większa aktualizacja wyszła pod nazwą Snow versus. Snouts i to właściwie wszystko. Nowych trybów, map czy dużych zmian już nie było. Twórcy poprawiali co najwyżej błędy i drobne rzeczy, ale nowych atrakcji już nie dodawali. To mocno uderzyło w graczy.
Ludzie wracają do gier, gdy pojawia się coś nowego. Tak jak w Minecraft, kiedy są nowe update'y, ludzie od razu są zainteresowani. W Legends tego nie było. Nie było niczego, co przyciągnęłoby gracza do powrotu. Żadnych ciekawych misji ani akcji. A co z fabułą? Fabuła w Minecraft Legends niby istnieje. Gra próbuje opowiedzieć historię o inwazji piglinów i obronie świata. Ale w praktyce ta historia nie ma większego znaczenia. Nie ma bohaterów, z którymi można się związać, nie ma momentów, które zapadają w pamięć, nie ma scen, które faktycznie pchają gracza do przodu. Cała narracja działa bardziej jak instrukcja. Tu jest problem, idź i go rozwiąż. Nie jak opowieść, którą chce się śledzić.
Zdecydowanie nie doceniliśmy ich poziomu zepsucia.
Przez to kampania nie buduje żadnego napięcia ani emocji. Robisz kolejne zadania nie dlatego, że ciekawi cię, co będzie dalej, tylko dlatego, że gra każe ci iść dalej. A kiedy historia nie wciąga, bardzo szybko przestaje mieć znaczenie. I właśnie z tych powodów Minecraft Legends znikło szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Nie przez jeden wielki błąd, tylko przez serię złych decyzji i brak jasnego pomysłu, czym ta gra ma właściwie być. Daj suba.